Dzień dobry, zbliża nam się okres zimowy. Musimy zadbać o nasze pszczółki, aby wam wystarczyło pokarmu na całą zimę. Zaprezentujemy Państwu podkarmiaczkę powałkową pięciolitrową. Ściągamy powałkę, zmiatamy nasze pszczółki i przystępujemy do montażu naszej podkarmiaczki. Nasza podkarmiaczka została zamontowana. Do tego zbiornika wlewamy maksymalnie pięć litrów syropu, a założona jest ta podkarmiaczka prosto nad ramki, dzięki czemu pszczoły wydzielające ciepło podgrzewają syrop. Zakładamy półkorpus lub daszek wysoki. Możemy przystąpić do nalewania syropu. Podczas uzupełniania podkarmaczki górnej pięciolitrowej należy pamiętać, aby lustro syropu nie przekraczało wysokości wewnętrznej ścianki najniższej studzienki narożnej. Dzięki tej podkarmiaczce możemy jednorazowo wlać dużą ilość syropu, czyli to jest pięć litrów. Pszczoły swoim ciałem podgrzewają syrop, dzięki czemu mają łatwiej go pobierać.